Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Ten tydzień jest duży, jest naprawdę duży dla świata linuksowego i dla premier, które się dzieją. Wczoraj wyszła Fedora trzydzieści osiem, którą dzisiaj Wam przedstawię. Oczywiście na żywym sprzęcie do kompletu będzie test z dwoma kartami sieciowymi, tak, tak, na U S B. Do kompletu jutro szykuje się Ubuntu dwadzieścia trzy zero cztery, a do kompletu Solus podobno z martwych wstał, można powiedzieć w ten sposób, i będzie się opierał o, uwaga, Serpent O S, czyli Serpent O S to jest jakby twórczość głównego dewelopera Solusa, który już dawno, dawno odszedł z tej firmy i założył swoje. Ale wracamy, wracamy. Oczywiście musi być jak najbardziej, koty śpią, a my przenosimy się na chwileczkę na stronkę internetową, a potem na żywy sprzęt, gdzie pokażę Wam, jak to działa, jakie są nowości, jak to się prezentuje. No i trochę, trochę sobie pomęczymy tą naszą Fedorkę. Zapraszam. Zaczynamy też od pewnej nowości, mianowicie strona W W W Fedory się zmieniła i to mocno. Teraz naprawdę wygląda fajnie. Jest tutaj przejrzyście, jest wszystko ładnie dostępne i naprawdę zrobili kawał fajnej roboty. Fedorkę oczywiście można pobrać sobie bezpłatnie jak najbardziej, jest taka opcja tutaj, trzy opcje, znaczy trzy, tego jest naprawdę dużo więcej. Jest Fedora Workstation, czyli ta podstawowa, którą sobie dzisiaj zobaczymy. Ona jest oparta o Gnome czterdzieści cztery. Jest Fedora Server, czyli typowa wersja serwerowa bez G U I. Jest także wersja Internet of Things, którą można sobie tutaj pobrać. Do kompletu dochodzi nam tutaj, tak jak widać, Fedora Cloud, Fedora CoreOS, Fedora wydana na różnego rodzaju S B C tak zwane, czyli malinkę między innymi na Raspberry Pi. Do kompletu Gnome nie jest jedynym oczywiście tutaj pulpitem dostępnym. Są tak zwane Fedora Spiny, czyli K D E, L X Q T, Mate i tam jeszcze wiele, wiele innych jest dostępnych jak najbardziej. Fedora Labs, czyli specjalne wersje, które są już de facto odgórnie skonfigurowane, przeznaczone do danych rzeczy. Słuchajcie, na przykład Fedora Astronomii, czyli ogólnie rzeczy astronomiczne, Comp Neuro, czyli uczenie maszynowe, A I, tego typu rzeczy. Design Suite, Games, Jam, Python, Security, Security, znaczy nie Security, Security Labs, Robotics Suite i Scientific, tak? Ja kiedyś, kiedyś przeglądałem sobie, akurat Sylwestra to pamiętam chyba. Wszystkie te zrobiłem, wszyściusieńkie spiny i wszyściusieńkie tutaj lapsy zrobiłem. Robiłem to w noc sylwestrową chyba dwa lata temu, kurde, osiem filmów poszło przez cały dzień, po prostu makabra. Jak ktoś chce sobie zobaczyć, to tam zapraszam, a jeżeli chcecie nowe wersje, to zapraszam tutaj, tak? Rzeczą najnowszą oczywiście jaka jest, to Fedora, znaczy nie Fedora, tylko Gnome czterdzieści cztery, który wam pokażę, opowiem i tak dalej. Linux jądro sześć dwójeczka, czyli posiadacze nowego sprzętu będą na pewno usat-, usatysfakcjonowani. Jezu, wymówiłem to w końcu.
Nie ćwiczyłem wcześniej, spokojnie, spokojnie. Dodatkowo oczywiście tam Intel również jakieś tam rzeczy do swojej grafiki wprowadził, więc dużo zmian tutaj jest w tym kernelu, warto sobie to sprawdzić. Oczywiście ten kernel można wgrać do każdej dystrybucji linuxowej. Poczytać o Fedorce, co tu jest w ogóle nowego, fantastycznego i tak dalej, możecie sobie na przykład na także na Fedora Magazine i innych tutaj rzeczach. To jest ta sama stronka. O Gnome czterdzieści cztery jak najbardziej też są artykuły na necie, więc to jak ktoś ma ochotę sobie po prostu, to niech to ogarnie. I na Red Hacie oczywiście też jest zapowiedź Fedory trzydzieści osiem. Tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Jeżeli chodzi o nowości w Fedorce trzydzieści osiem, typowe, same czyste, że tak powiem, nowości. Macie tutaj je wypisane, to, to już nie będę opowiadał i mówił, przedłużał, bo to jest moim zdaniem trochę bez sensu. Tutaj jeżeli ktoś robi sobie podcast, no to ma problem, bo tu się wszystko ładnie wyświetla, więc proponuję zobaczyć sobie na ekranie ewentualnie, jeżeli cię to do-, dobry człowieku interesuje, tak? Czy uaktualnione spiny i tak dalej, i tak dalej. Tak to mniej więcej nam tutaj wygląda. A my przenosimy się od razu na żywy sprzęt, zobaczycie sobie, jak to startuje, jak się zachowuje. No i zrobimy sobie małe takie stres testy, plus poćwiczymy dwie karty sieciowe, znaczy poćwiczymy, ja wam pokażę, jak to działa. Dwie bardzo fajne karty sieciowe T P-Link siedem do dwa N, uwaga, jedna wersja, jedna to jest wersja pierwsza oparta o Atherosa. Tak, tak, ta najbardziej pożądana przez pentesterów, y, karta Wi-Fi nie jest do sprzedania, sorry. A druga to jest y, wersja trzecia, czyli T P-Link siedem dwa dwa N V trójeczka i ona jest oparta o, ona jest oparta o Realteka na sterowniku osiem jeden osiem osiem C E. Kiedyś były mega, mega problemy z tą kartą w Linuxie. Teraz chodzi, zobaczycie jak. Zapraszam. Jesteśmy już w biosie sprzętu, więc lecimy, proszę bardzo. Bot, tadam, tu mamy Fedorkę, odpalamy to cudo. Ja już to zrobiłem sobie aktualizację. E, zrobiłem sobie tu już aktualizację, mam sześć dwa jedenaście kernel, tak? No to odpalamy to, zobaczycie, jak to wygląda. E, to, co mnie osobiście troszeczkę tak niezbyt w Fedorze, to jest to, że przy aktualizacji ona potrzebuje pełnego restartu i zachowuje się teoretycznie praktycznie jak Windows, tak? Czyli mamy tutaj ten. No ale to już tak ma, to już po prostu tak ma od dłuższego czasu ta Fedorka, więc ten. E, teraz tak, kwestia tego, że ja znowu coś tu zasłaniam, małe przenosiny, dlatego że odpalamy sobie tutaj, słuchajcie, na Waylandzie, tak? To mamy standardowo, startuje nam to na Waylandzie. Ja tu mam Nvidia siedemset pięćdziesiąt Ti i ona działa. Działa bez większych problemów, o dziwo, znaczy o dziwo to dobrze, tak? Bo widać, że GNOME się rozwija. Ogólnie Waylanda w obs-, W tym się, znaczy ogólnie w Pingwinie się rozwija, tak? Powiem to w ten sposób. Możemy, możemy sobie odpalić zawsze starego, dobrego Xorga, jakby ktoś miał taką ochotę. Ja zostawiam tutaj Waylanda, żebyście zobaczyli sobie, jak nam będzie tutaj to działać. I teraz tak, całkowicie po starcie oczywiście mamy taki przewodnik, który już pominąłem, bo tego nam zdecydowanie nie potrzeba, słuchajcie. Teraz kolejna rzecz. Przy Nvidii odpalają się zwykłe sterowniki Nouveau, tak? Czyli nie żadne Nvidii zastrzeżone. Pokażę Wam na szybkości, w sklepie sobie instalujemy sterowniki Nvidii, one działają bez problemu. Nie trzeba grzebać konsoli, więc jest kolejna fajna sprawa. Przy okazji, jeżeli uruchamiacie to pierwszy raz, to oczywiście osoby, które nie wiedzą, a zaja- zajawią się na Fedorę, to trzeba włączyć repozytoria stron trzecich tak zwane. Tam są kodeki, tam są sterowniki zastrzeżone, programy zastrzeżone. To należy włączyć w tym takim ładnym, wyświetlającym się na początku przewodniku całym, tak? Tu mamy błędy, no są jakieś błędy. Coś nam się tutaj jednak podziało. A co to było za błędy? Powiedz mi, Gnome Shell się wywalił. Cóż, życie, samo życie. Być może u mnie, być może w ogóle też takie błędy się będą pojawiać. Ja tu trochę grzebałem, instalowałem sterowniki i tak dalej. Więc być może to się stało. Dlatego, słuchajcie, i teraz tak, mamy Gnoma czterdzieści cztery, znowu się przeniosę, pójdę do swoje ulubione miejsce i no to już wiadomo, jak to wygląda, się zachowuje ładnie i w ogóle. Środowisko jest bardzo fajne, powiem wam, że czuć tą czterdziestkę czwórkę. W becie tam się różne dziwne rzeczy działy, ale tutaj ogólnie jak sobie testuję, to można powiedzieć, że prawie cały dzień jest to odpalone i, i większych problemów nie ma. Jeżeli chodzi o wydajność, jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie, tak? To, co sobie może zaczniemy od czego, co tu z nowości są. Ci, którzy oglądali betę, będą wiedzieć, reszta nie. Słuchajcie, to menu, menu się zmieniło i to bardzo grubo. Mamy tutaj dodane Bluetooth, mamy tutaj dodane obsługę Wi-Fi, dość rozbudowaną, może takie menu nam jest, teges tutaj. Bluetooth mi tutaj działa jak najbardziej, ja mam taki malutki dongle na U S B, on chodzi, wszystko się fajnie nam tutaj, słuchajcie, zachowuje, tak. Mamy tu również skrót do robienia sobie screenshotów. Fajnie można sobie powiększać, pomniejszać dany ekran, również go nagrywać. Ja Wam pokażę, jak te nagrania wyglądają. Więc bardzo fajne funkcje tutaj pod ręką mamy od razu, tak. Teraz Wi-Fi. Proszę bardzo, dwie karty sieciowe. To, co mówiłem wcześniej, jedna karta jest tutaj, proszę bardzo. I obie działają. Obie są w tej chwili włączone, podłączone do tej samej sieci. Więc de facto tu są połączenie, połączenie kablowe i dwa razy Wi-Fi. Chodzi, chodzi bez problemu. E, bardzo fajnie nam się tutaj temat de facto zachowuje, tak? Przełączanie styl ciemny.
Też jest spoko. Ta tapetka, niektórzy narzekają, że jest jakaś taka lipna, ale mi się ogólnie podoba, całkiem fajnie. Trochę przypomina mm, te z Pop O S-a tapetki, tak? Takie bardziej rysowane i tak dalej. No, myślę, że jest spoko. To przełączanie jasny, ciemny, jak widzicie, jest to płynne, bezproblemowe. Jeden program, kolejna rzecz to jest to właśnie rozbudowanie tutaj. Kolejny program, chodzi nam tu w tle na przykład między innymi Epiphany. To są programy, które, znaczy to są programy, prawdopodobnie to są tylko wyłącznie flatpaki, ja nie mogę się o tym do tego doczytać. Nie wszystkie programy, które mamy w tle uruchomione, typu, nie wiem, Discord, czy jakieś Teamsy, czy, czy nie wiem, TeamSpeaki i tak dalej, będą nam się tu pokazywać. Prawdopodobnie dotyczy to tylko i wyłącznie aplikacji Flatpak, ale i, albo GNOME, opowiem to tak, bardziej GNOME. Natomiast jak to dokładnie wygląda, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Ustawienia programów. No to prawdopodobnie te programy będą chodzić w tle, ale tego to nie jestem do końca, że tak powiem, pewny. To już mamy mniej więcej omówione, tak? Oczywiście standardowo włączanie, wyłączanie, tak to wygląda. To jest pełne G T K cztery, więc to też robi swoją robotę. Przejdźmy tutaj do ustawień. Ja włączę ciemny tryb, bo jakoś tak ładniej to wygląda. Gnome wygląda po prostu ładnie ciemny. O, naprawdę, bo jasny to jest jakiś... Gnome jest dla zasady wielki, ma te wielkie belki, panele i tak dalej, i tak dalej. A ciemny, o, wyszczupla, podobno. <laughs> Nieważne. Jeżeli chodzi o menu, to mamy to tak. Jedna karta, proszę, to jest siedem do dwa N V dwa, trójka, a tu jest Atheros V jeden. One jak najbardziej działają, można sobie włączać, wyłączać osobno, więc jest naprawdę fajna sprawa. Sieciowe połączenie oczywiście, Bluetooth jak najbardziej też się tutaj zgłasza. Jeżeli chodzi o wyglądy, przełączamy sobie tak, zobaczcie, że jest to naprawdę fajne, płynne i szybkie przede wszystkim. Tapetki różnego rodzaju też mamy tutaj kilka rzeczy dostępnych. O to może, o kurde, ładne. O, teraz to wygląda przekozacko, teraz to wygląda przekozacko. Powiadomienia, zmian troszeczkę tutaj jest, jak widać można sobie danej aplikacji przypisać, włączyć, wyłączyć i tak dalej. Wyszukiwanie jest to samo, wielozadaniowość troszeczkę się zmieniła, też to jest inaczej dostosowane, poprawione wszystko i tak dalej. Zauważyłem, że w tym GNOME czterdzieści cztery przedtem to były paski wszędzie takie chyba, te, z tego co kojarzę, nie wiem czy to było w becie czy w którejś innej wersji. Natomiast teraz jest to fajnie oddzielone kategoriami, tak? Nie ma tego na, napieprzone za przeproszeniem, tak? Tylko odkreśla dane, dane rzeczy. To jest naprawdę moim zdaniem fajna, fajna sprawa, tak? Do, do podświadomości przekazanie, tak? Programy. Jeżeli mamy coś, słuchajcie, tutaj zrobione we Flatpaku, to tutaj będziemy mieli dodane, powinniśmy mieć dodane przynajmniej mm, możliwość tutaj do wybierania jego, znaczy wybierania, jak to się nazywa, kurczę, wybierania zezwoleń, tak? No zezwoleń, permissions, wiadomo o co chodzi, tak? Danej aplikacji. Nie wiem, czy coś to w ogóle jest, że tak powiem, no nie jest chyba.
O, jak przesuwamy tym kursorem, to niestety nam się nie zmienia, a szkoda. Fajnie by było, trzeba klikać myszą. To jest taka kolejna, kolejna uwaga tutaj. Będziemy mieli różne zasoby, tak? Czy do, do, dostęp do internetu, do innych aplikacji i tak dalej, i tak dalej. Będziemy mogli sobie to... O! No bo instalowałem Epiphany, to jest akurat. Tak to wygląda tutaj. Mamy wymagany dostęp, sieć i tak dalej, co aplikacje wymagają, czego potrzebują, co możemy włączyć, wyłączyć i tak dalej, sobie poustawiać, tu, poustawiać tutaj, tak. Więc to są kolejne fajne rzeczy. Przy okazji widzieliśmy tutaj sobie, że na przykład jest możliwość włączenia albo wyłączenia działania w tle, tak? I wtedy możemy sobie tym tutaj zarządzać. Inne aplikacje z tego co tutaj, to raczej tego nie mają w tej chwili. Widocznie tego nie muszą mieć na przykład, tak? To jest inna tutaj de facto sprawa. Chodźmy sobie dalej, zobaczmy co tam mamy dalej. E, słuchajcie, mm, prywatność. Prywatność to jeszcze nic praktycznie nie zmienia, tutaj jest dokładnie to samo. Chociaż zabezpieczenia urządzenia to chyba tego jeszcze nie było, szczerze mówiąc, to jest moim zdaniem coś nowego. Mm, weryfikacja jądra Linux, nie widziałem tego, szczerze mówiąc, żeby gdziekolwiek w Gnomie to było indziej albo w Fedorze, żeby to się pojawiało. Testy sprzętu nie przeszły, reporty. O, ciekawy temat. Ciekawy temat. Diagnostyka i tak dalej to jest dokładnie to samo, co nam tutaj już kiedyś było. To, co się zmieniło i to grubo się zmieniło, to jest mysz i panel dotykowy. Teraz to wygląda w ten sposób. Mamy tutaj graficznie pokazane co, jak, gdzie się zachowuje. To samo tyczy się tutaj tabletu. Jeżeli mamy tablet, możemy go sobie tak, znaczy tablet, touchpad. O, coś się zepsuło trochę. To się czasami zdarza w Gnomie, ja nie wiem dlaczego, ale nie tylko w czterdzieści cztery, ale w innych także. Znowu się to samo stało. Bug! <laughs> Mamy buga! I to takiego trochę buga. No ale dobra, przeżyjmy tak. Chyba że to jest normalne zachowanie. Ja już dawno Gnome nie używam, ale to mi się zdarzyło parę razy. No okej, klawiatura, bla bla bla, ustawienia to jest dokładnie to samo. Ekrany. Tu jest w sumie de facto to samo. Karty wykrywane, wszystko jest ładnie ok. Słuchajcie, drukareczka wykryta jak najbardziej, wszystko jest ok. Sam zainstalował sterowniki, jak tylko dałem, dałem sobie dodaj drukarkę. Ona jest podłączona po Wi-Fi tutaj, bo do, do routera z, z tego, z Orange'a, tak. Bez problemu działa, drukowałem sobie tutaj, więc wszystko jest fajnie, pięknie pod ręką. Bardzo fajna sprawa. To jest fajna, że tak powiem, sprawa. Kolory, ustawienia, profile i tak dalej. Ok, co mamy dalej? Informacje. Tu się troszeczkę zmieniło.
Yy, troszeczkę nam, znaczy zmieniło. Dodały, dodano nam tutaj między innymi wersję jądra, tak? To jest podstawowa rzecz. Reszta jak widać. Chociaż dziwnie się to szczerze mówiąc teraz zachowuje, bo wersja GNOME niedostępna. Może przez Waylanda i Nvidia jest taka opcja, nie wiem, nie wnikam. Ale tak to mniej więcej nam tutaj wygląda. Widzicie, że żywy sprzęt postawiony, działający jak najbardziej. Przejdźmy sobie dalej. Nvidia, tak? Ustawienie Nvidia standardowo pod GNOME to wygląda w ten, znaczy pod Waylandem. Pod Waylandem wygląda to w ten sposób, wszystko ładnie działa, jest elegancko, powiem to tak. Teraz tak, pulpity wiadomo jak się tym posługiwać, zaraz wam pokażę sklep. Aplikacje standardowe, jakie tu są zainstalowane, ja dołożyłem tylko tą przeglądarkę Epiphany, to jest chyba Flatpak, prawdopodobnie tak. Całej reszty nie ruszałem, nie zmieniałem, więc takie aplikacje macie tu na start. Jeżeli chodzi o sam sklep, to jest tutaj bardzo duża zmiana, mianowicie w poprzednich wersjach Fedory oczywiście był tutaj dostępny tak zwany FlatHub, ale on był filtrowany, żeby były tylko i wyłącznie bezpłatne, otwarte oprogramowanie. Znaczy, no tylko otwarte oprogramowanie, tak? W tej chwili pokazywane jest całe oprogramowanie, jakie jest zawarte w bibliotece FlatHuba. Można sobie to oczywiście zmienić, jeżeli ktoś ma taką zajawkę, albo tu w preferencjach. Nie, nie. Co mnie jeszcze denerwuje trochę, to że całe okno się przesuwa. No to jest trochę teges, ale dobra, bo to jest czysty GNOME, tak? Tu nie ma żadnych rozszerzeń, nic. Tak wygląda prawdziwy GNOME według deweloperów. No a jeżeli chodzi o repozytoria i to, co mówiłem przed chwileczką, tutaj mamy, proszę bardzo, Fedora Flatpaks, bla bla bla, Fedora Flatpaks testingi mamy też. I tutaj powinno gdzieś być a propos oprogramowanie sprzętowe, ok, testowe, repozytoria są włączone i tutaj gdzieś powinna być informacja a propos free i non, znaczy nie wiem gdzie to jest właśnie, firmware, bla bla bla, ale gdzieś tutaj, czy ja to w Ubuntu widziałem, czy gdzieś, że się włączało dodatkowo jeszcze jakieś rzeczy. Przełącznik taki był free, free, czy znaczy open source software, coś takiego. Widzę, że tego chyba tu nie ma. Pakiety R P M. Jeszcze raz przejrzę, sprzętowe, dostarczone przez stronę trzecią. To sobie włączamy sami. Na początku FlatHub jak najbardziej. Czyli on tutaj nie ma tego przełącznika po prostu, tylko macie wszystko full dostępne. Tak to wygląda. W Ubuntu jest chyba taki przełącznik, czy w, inny, w innym, czy w GNOME O S, już nie pamiętam. W każdym razie, jeżeli chodzi o sklep, tak jak mówiłem, ja sobie sterowniki do Nvidia zainstalowałem bez problemu stąd. Instalujecie To po prostu i instaluję najnowszy sterownik pięćset, tak? Najnowszy jaki jest. Jeżeli jakaś karta, macie starszą kartę, to można zainstalować, nie wiem, czterysta siedemdziesiąt również ze sklepu. Jak najbardziej jest taka opcja tutaj. Kolejna rzecz, którą chciałem Wam pokazać, to jest zachowanie się Epiphany. Mianowicie odpalamy sobie Firefoxa, odpalmy sobie tutaj Epiphany i pokażę Wam jedną rzecz, która no jest no niezbyt, powiem to w ten sposób, ok? Odpalamy sobie tutaj y, dwie przeglądarki. O, jedno już nam ruszyło. To mamy Epiphany. Zobaczcie sobie, akwarium chodzi tragicznie trochę, trochę. To samo odpalamy na Firefoxie. Ja wiem, że to jest akceleracja i tak dalej, ale w Epiphany powinno to jednak wszystko ładnie działać. Natomiast no, no różnica jest to chyba duża, nie? Delikatnie mówiąc, jest duża różnica. Teoretycznie Epiphany jest coraz lepsza, bo jest lepsza, już szczerze mówiąc nie wiesza się tak, jak kiedyś się wieszała. Tutaj w Elementary były problemy, bo pamiętacie, tam się w ogóle wyłączała, przełączały się strony, cuda tam się działy, tak. Nie chciały się odpalić te strony, powiedzmy, ustawiałem sobie pięć stron, tak, włączałem przeglądarkę, włączałem, już przeglądarka nie chodziła. Tutaj jak najbardziej jest w porządku. Tutaj nam to wszystko chodzi, tylko że nie ma po prostu akceleracji. Nie ma po prostu akceleracji sprzętowej, co no, no, jest jak jest, tak? Tak, to jest, może sobie tutaj stronkę moją zobaczyć. To już dawno kiedyś tam sobie postawiłem. Główne YouTube'a, oczywiście wszystko nam tutaj też pracuje. No i to nieszczęsne akwarium. OpenLara chodzi, no ale chodzi, no wiadomo, tak, tak sobie powiem to w ten sposób. To chciałem Wam mniej więcej pokazać, tak? Takie crash testy. No wiem, że nie były długie, ale, ale pokazałem, o co mniej więcej mi chodzi. Tutaj macie informację z NeoFetcha, co i jak wygląda. Kernel sześć dwa jedenaście, uptime akurat, bo, no bo teraz żeśmy go włączali, tak? Czy już piętnaście minut gadam? Nieźle. Pakiety, dwa flatpaki zainstalowane, pełną konfigurację tutaj, dobrzy ludzie, macie. Jeżeli chodzi o środowisko graficzne, na czym to stoi, sterowniki i tak dalej. Powiększymy jeszcze, bo wiem, że niektórzy oglądają na komórkach. Pozdro, pozdro, ja też czasami mi się zdarza. Nvidia pięćset trzydzieści, X-Wayland, Wayland. To mamy standardowo. Znaczy standardowo jest Nouveau, tak? No, ale po instalacji sterów wszystko nam tutaj ładnie sobie pracuje, powiem to tak. Zajętość pamięci jeden cztery, jeden pięć gigabajta po użytkowaniu, bo na czysto jest to około jeden, jeden dwa giga, czyli standard dla GNOME. Nic to wielkiego się nie zmieniło, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o zajętość dyskową, To mamy tutaj zajęte ile, panie kolego? osiem giga. osiem giga mamy zajęte około na system sam. Więc taki standard dla tych dystrybucji, powiedzmy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. E, nie mówię o minimalistycznych, nie mówię o jakichś archach i tak dalej, i tak dalej, czy, czy mini Debianach, które potrafią jeden giga zajmować, tak? Tak to mniej więcej nam tutaj wygląda. No i co? Kończymy. Myślę, że kończymy. Pokazałem wam większość rzeczy tutaj, tutaj jest nowych. No przede wszystkim to jest ten Gnome, tak? Ten Gnome, który robi tutaj, robi dobrą robotę, powiem to tak. Może nie jest idealnie, ale jednak robi to jakąś tam fajną robótkę. Mm, trochę tapetek tutaj ciekawych jest, więc też można sobie od razu powybierać, nie musimy szukać na necie. No ale wiadomo, że każdy ma swoje, e, przeglądy, podglądy, wglądy i, i tak dalej. Myślę, że ten system warto sobie spróbować. Mm, domyślnie wirtualizację na przykład może, można sobie tutaj użyć Gnome Boxes. Bardzo jest to wygodne. E, dystrybucja, mm, jeżeli chodzi o stabilność tego wszystkiego, to wiadomo, że to można powiedzieć po półtora, po dwóch miesiącach używania tego systemu. Mm, dlatego no ja na razie nie powiem. No to co widzieliście, raz się tam dwie rzeczy się wywaliły, ale to może być kwestia instalacji sterowników albo czegokolwiek innego, albo Nvidia na Waylandzie. E, też jest taka opcja. Najlepiej samemu po prostu sobie sprawdzić, tak, e, tą dystrybucję. No myślę, że zrobili tutaj kawał fajnej roboty, bo naprawdę się fajnie na tym pracuje. Pod warunkiem, że ktoś nie musi mieć tutaj, nie wiem, jakichś dużych, dużych zmian, bo wiadomo, że Gnome po dodaniu do pięciu, sześciu, siedmiu pluginów, e, zaczyna chodzić bardzo, bardzo niestabilnie i to jest udowodnione i potwierdzone. E, zamiast ewentualnie wersji Gnome można sobie użyć na przykład Budgie, tak, który jest bardziej podobny do Windowsowych rzeczy, ewentualnie jakikolwiek inny spin, tak, bynajmniej nie należy, moim zdaniem przynajmniej, wiele osób może to potwierdzić, dogrywać tu kolejnych środowisk graficznych, bo potem już ich nie odinstalujecie. E, dlatego jeżeli chcecie mieć inny, załóżmy pulpit, nie, nie do testów, tylko do normalnego używania, to wybierzcie sobie inny spin na przykład, tak, tej Fedorki i będzie ok. Jeżeli lubicie testy i tak dalej, no to dograjcie sobie jakieś rzeczy do, do, do tego, co jest. Tylko to się po prostu może rozsypać. Nie tylko mówię o Fedorze, ale każdym innym pingwinie. Tak to nam, można powiedzieć, tutaj wygląda. Ogólnie jest fajnie, przyjemnie, całkiem myślę chyba dobre wydanie, chociaż tak to potwierdzą ludzie, potwierdzą posty na forach, posty na grupach, na jakichś tam innych, innych rzeczach. Można sobie śledzić te tematy, na backtrackerze też.
sprawdzić, co się dzieje, no bo w tej chwili, no, no co można tu powiedzieć o stabilności, no jest ok. W sumie co prawda zapomniałem wam powiedzieć o jest, jeszcze jednej rzeczy, ale to tak już całkowicie na koniec końców, koniec końców, powiem to w ten sposób.
Okej, tak.
E, mianowicie mamy tutaj tak zwane Q R kody, jeżeli się podłączymy do danej sieci, mm, to możemy sobie tutaj po prostu dołączać się do niej tak zwanym Q R kodem. Ja tego robić teraz nie będę, no bo wiadomo o co chodzi, tak, żebyście sobie nie szczytali różnych danych. E, natomiast taka opcja tutaj jak najbardziej istnieje, jest działająca, bo sprawdzałem. No i tyle. Dobra, kończymy. Mam nadzieję, że taki krótki przeglądzik zajawkowy się podobał. Ktoś się zajawi bardziej i sobie zainstaluje tą Fedorkę, posprawdza ją na przykład. Do tego bardzo, bardzo, bardzo polecam, zapraszam sobie zobaczyć, jak to działa, bo naprawdę moim zdaniem całkiem fajny, całkiem fajny system, jeżeli ktoś lubi w miarę nowe pakiety, w miarę to znaczy tak zwane to jest bleeding edge, czyli te pakiety aktualizują się dość często. Nie jest to takie totalnie, totalnie staro, staro stabilnie jak w Debianie, tak? Zdecydowanie nie. Ale dzięki temu jest dużo, dużo plusów. Fedorka się zmienia, najlepsze. Pozdrawiam, Bartek z kanału Świat Linuksa. Dzięki za wszystko, trzymajcie się, do następnego. Cześć.